Witam wszystkich bardzo serdecznie, spotykamy się w kolejnym odcinku z serii Ghost Recon Breakpoint i w ostatnim odcinku zakończyliśmy sobie przy Maderze, a właściwie mamy ją odeskortować, szczerze mówiąc. Zaraz po tym, jak aktywujemy tutaj sekwencję i pojawi nam się przerywnik filmikowy, po tym jak odnaleźliśmy i sabotowaliśmy trzy baterie tutaj na terenie laboratorium. No i nie udało się niestety za pierwszym podejściem w poprzednim odcinku, dlatego to sobie odłożyliśmy na ten odcinek właśnie, który teraz oglądacie. Ja zatem za chwilkę rozpocznę sekwencję. Nie będę już tutaj przetrzymywać tego filmiku, który się pojawi, tylko go po prostu wyłączę, bo już to widzieliście w poprzednim odcinku. Także będziemy za chwilkę musieli ją podnieść. Ją, czyli Paulę Maderę, która tutaj dopiero co jeszcze w całości stoi, nie jest ranna. I będziemy musieli wyeliminować kilku przeciwników, dostać się po prostu do jakiegoś pojazdu, bo będziemy mieli aż ponad sześć kilometrów do przebycia razem z Paulą. W takim razie ja rozpoczynam rozmowę i przejdźmy już do rzeczy.
It's ready. Time to go.
No dobra, to widzieliśmy w poprzednim odcinku, dlatego ja przerwę to. Tutaj zostaną nasi bohaterowie zaatakowani przez drony. Nomad sobie trochę poradzi, ale Paula zostanie ranna i będziemy musieli ją za chwilkę odeskortować. W takim razie przerwiemy to. Dobra. I zaczniemy zaraz przy rannej Pauli, którą będziemy musieli podnieść po prostu i przenieść stąd. Zobaczmy. Moim planem jest to, żeby wykorzystać helikopter. On powinien się znajdować gdzieś po lewo, na lewo od nas właściwie. No teraz jest dokładnie za naszymi plecami, jak widzicie. Ale jak sobie pójdziemy do przodu i skręcimy w korytarzu w lewo, to dokładnie tutaj, widzicie, jest ten helikopter. To będziemy mogli sobie jakoś wyjść później na zewnątrz i damy radę. Nie wiem, czy brać po prostu Paulę teraz. Spróbujemy ją podnieść, bo zaraz tutaj będzie mnóstwo żołnierzy. Najprawdopodobniej. Oczywiście mogę strzelać z pistoletu. Nie wiem, czy nie lepiej będzie po prostu ją odkładać i wybijać wszystkich z karabinu. Boję się, że nie za bardzo trafię albo gdzieś tam spudłuję. Zobaczcie, już idą chyba najprawdopodobniej. I myślę, że sobie ją zostawię. Mamy na to czternaście minut jeszcze. W lewym górnym rogu odlicza nam czas. Więc warto będzie chyba tutaj zaczekać na nich. Tak mi się wydaje. Zobaczcie, już pędzą, widzicie? Także to ich właśnie będziemy musieli likwidować powoli. Nie wiem, jak wielu ich tutaj przyjdzie. Za nami też ktoś jest. Coś przynajmniej nam pokazuje na mapce, słuchajcie. Nie no, biegną następni, zobaczcie, ewidentnie. Słyszę jakieś kroki.
O kurczę, jeszcze jakby tego mało było. Ale zobaczcie, jak oni nas siekają. No to słuchajcie, znowu nieudana będzie próba. Ja tak czuję. Zobaczymy zaraz. Dobra, tego się udało jakoś załatwić. Następny przybieg. No tylko nie gadajcie, że będzie mi przeładowało teraz broń w takim momencie. Wyleczę się i spróbujemy zaraz podnieść Paulę. Dobra. Podnoszę ją, słuchajcie. Jestem ciekaw, czy to będą wszyscy przede wszystkim, bo na mapce nie ma już raczej nikogo. Zobaczcie, na czerwono nic nie mamy. No i spróbujemy się dostać do helikopteru. Patrzcie się, nie mogę tej, tego przedmiotu tutaj podnieść. Coś jest na zielono, nie wiem dlaczego. Czy pełny ekwipunek tak może być? Nie mam pojęcia. Tam musimy się udać w tamtym kierunku, ale zobaczcie, tam jest sześć przecinek dwa kilometra. Więc fajnie byłoby jakoś dostać się do helikoptera. Nie wiem, czy damy radę przeskoczyć tak. Chyba nie bardzo. Nie wydaje mi się. Zwłaszcza z Paulą. Zobaczcie, nie ma szans. Musimy iść na dół po prostu. No i jestem ciekaw właśnie, czy coś tam nas jeszcze na dole będzie czekało. Chciałbym, żeby nie, no ale to tak raczej nie działa. Jeszcze raz spróbujemy ten przedmiot podnieść tutaj. No ale zobaczcie, nie daję rady go wziąć. To w takim razie idziemy dalej. Silni ci przeciw-, przeciwnicy teraz wyskoczyli, naprawdę. Musieli trochę kulek dostać. No i oczywiście dorobili mi duży damage, duże obrażenia. Czekajcie, gdzie będzie wyjście. Ja cały czas muszę pilnować. No nie mówcie. Co tutaj stoi takiego? Może tym sobie pojedziemy, da radę? No wątpię, wątpię. Słuchajcie, poszlibyśmy do tego śmigłowca. On jest za naszymi plecami, w takim razie gdzieś w tamtym kierunku. Zresztą jest już na minimapce, zobaczcie. Kto wie, może się uda. I nie wiem, dlaczego nam pokazuje jakiś tam cel na mapce. osiemdziesiąt trzy metry? Nie mam pojęcia. No patrzcie się, zabierz Maderę na stację South Cape. Ewidentnie przecież ją mamy na sobie. Położenie stacji South Cape jest zaznaczone na mapie taktycznej. Nie wiem, co się dzieje, ale zobaczcie, chyba wszystko tam wybucha za naszymi plecami. No a faktycznie. No tak, przecież to są te baterie, które myśmy sabotowali. Teraz to wszystko wybuchło. No ja spróbuję tym helikopterem. Patrzcie się, jeszcze mieliśmy opcję namierz. Tam już nikogo raczej nie będzie, to wszyscy są już powybijani tam. Także nie pozostaje nic innego jak, kurczę, umieść w pojeździe. Zobaczcie, jest taka opcja. W takim razie jesteśmy na dobrej drodze. Zaraz się helikopterem tam przedostaniemy, więc powinniśmy się wyrobić z czasem. No patrzcie się, jak ją dokładnie tutaj sadzamy. Myślałem, że ją tylko wrzucimy i tyle. No, Nomad się postarał. I teraz sami byśmy mogli wsiąść tutaj. Dawaj, dawaj.
Dobra. Mamy dziesięć minut ponad i mamy sześć kilometrów, no ale
Jesus. The bleeding's not stopping.
wiemy, jak to będzie wyglądało.
Just keep pressure on it.
Czekajcie, gdzie jest nasz cel na mapce, bo go w sumie teraz nie widzę.
Hey, stay awake.
Dobra, tam jest.
I'm awake. I'm awake.
Now, those nasty drones had us fire.
Wiemy, jak to będzie wyglądało. Te sześć kilometrów to my zrobimy dokładnie w moment.
You designed them?
Myślę, że dwie trzy minutki nam będą wystarczały.
Partly. Flycatcher, he customizes his own drones.
No jedziemy. W międzyczasie, jak widzicie, Paula sobie rozmawia z Nomadem.
He's an amateur engineer. He'll change out a turbine, adjust programmed behavior.
A prawdopodobnie...
Yeah, yeah, smart.
No właśnie, to jest South Cape.
He's dangerous.
Gdyby nie to, że wiemy, że to South Cape, to ja bym obstawiał raczej tutaj, myślę, naszą miejscówkę z pierwszego, drugiego odcinka, do której trafiliśmy.
Flycatcher was my personal jailer for months. He's, um, he's one of Walker's alpha wolves. I think you know the type.
No zobaczymy, co nas czeka dalej właśnie, jak ją odeskortujemy.
B, stay with me, Paula. Stay awake. What makes Flycatcher dangerous, huh?
A w międzyczasie sobie posłuchajmy, o czym rozmawiają i dowiemy się czegoś
Why is he so badass?
When one of my engineers disappeared, there was a rumor that Flycatcher abducted her.
więcej na temat fabuły.
I'm not sure why, but knowing what Wallace was working on, it can't be good.
The Flycatcher sounds like somebody I should track down.
Yes, please do. And be sure to hurt his feelings for me.
Yeah, I'm sure I'll come up with a witty insult. Listen, was Wallace at that R and D lab we just left?
No, sh- she was... she was staying in the Grandview Mansion when she went missing.
Paula, Paula, stay awake. We're almost there. Hey! Hey! Stay awake.
No wygląda na to, że Paula chyba straciła przytomność. Pewności nie ma, ale wszystko na to wskazuje. Zobaczcie ogólnie, tak jeszcze poza tematem, jak ładne są tutaj te widoki, naprawdę. Ląd z powietrza tutaj w tej grze naprawdę ładnie wygląda. Wszystko w ogóle niebo. Dosyć to realistyczne. Patrzcie się, na naszym radarze coś się pokazało, ale to są chyba samochody na lądzie, także nie powinno nam nic zagrażać. W każdym bądź razie prawdopodobnie nas zauważyli. A my mamy jeszcze półtora kilometra, zobaczcie, do celu. I wszystko wskazuje na to, że to będzie ta wysepka tutaj. Najprawdopodobniej. Ja troszkę się obniżę, bo byliśmy na wysokości ponad pięciuset metrów. Zobaczcie, jednocześnie ten dystans nam się znacznie skraca. Jeszcze sześćset metrów, także na pewno tutaj gdzieś będziemy zaraz lądować. Mamy jeszcze osiem minut, także spory zapas czasu, zobaczcie. Tylko ciekawe, czy tutaj będziemy musieli jeszcze kogoś zlikwidować. Chyba nie, chyba nie. Dobra, w takim razie wylądujemy sobie tutaj gdzieś. Czekajcie, tak żeby nie uszkodzić śmigłowca. O kurczę, jednak. Dobra, myślę, że tutaj możemy wylądować. Ja wysiądę. Musimy jeszcze zabrać Maderę najprawdopodobniej, zobaczymy. Złap, faktycznie.
Mamy tutaj jeszcze trochę łupów do zebrania, zobaczcie, widać już na minimapie dwie skrzynie, całkiem blisko. My musimy ją gdzie odstawić teraz dokładnie. Zaprowadź Paulę Maderę do Haruhi. To pewnie będzie jakiś gościu.
You think we'll be all right?
Jest niedaleko, jeszcze sto metrów, więc spokojnie się wyrobimy w czasie. Zresztą już nam nie odlicza tego czasu, zobaczcie. Jak tylko tutaj dolecieliśmy. A tu będzie nasza kolejna jakaś baza większa, zobaczmy. Wszyscy się boją, zobaczcie, cywile. Jakby się obawiają. Może to przez to, że gdzieś tam w międzyczasie mi się niechcąco zabiło jednego, dwóch cywilów. No nie mam pojęcia. Zobaczymy, co będzie tutaj, jak ją dostarczymy. Zobaczmy, będzie jakiś filmik.
Come on. Hey, this woman needs help. She said she knew a doctor here.
Paula! Take her to medical.
Come on. I'll be all right. You're the, um, outcasts.
It's not like we chose that name. Makes us sound like a biker gang.
Yeah, something like that. I guess all the good terrorist names were taken, huh?
We are not terrorists.
They never are. Always freedom fighters, revolutionaries, political activists.
And who are you exactly?
I'm Nomad, and right now I'm looking out for Paula Madeira.
You're one of the soldiers from the helicopters.
That's right.
We tried to help some of you, but we only found dead bodies.
Why would you try to help us out?
Because we need friends, even if they do look like the Brute Squad.
<laughs>
The world is more dangerous to humans than ever. I'm Haruhito. I used to be an engineer at Skelltech, and I was happy, but then some of us found out a Skelltech secret. Project Deus.
Never heard of it.
You've heard of transhumanism. Some of the scientists on this island want to force the next step of human evolution with technology. Project Deus wants to make computers that are more intelligent than humans.
<laughs> Well, that shouldn't be too difficult. Most people I meet are as dumb as rocks.
Would you really want a computer running your life? We came to live here because J Skell promised us a libertarian paradise. Project Deus would put computers in control.
And now you're here to fight that.
Damn right.
And Paula Madeira is a friend of yours.
You'd be surprised how many people think transhumanism is a shitty goal. You can visit Paula in the medical bay.
No dobra. Wygląda na to, że poznaliśmy nową frakcję tutaj, gdzie trafiliśmy, a Paula jest w ambulatorium. Możemy też z nią porozmawiać. Zobaczcie, jaki mamy w ogóle cel. Uratuj Maderę, porozmawiaj z Maderą. Co znaczy uratuj Maderę? Przecież jest już bezpieczna i jest w ambulatorium przede wszystkim. Więc nic jej tutaj nie grozi. No ale wejdziemy, jeszcze tutaj sobie porozmawiamy. Troszkę czasem jest to irytujące, szczerze mówiąc, bo jest bardzo dużo tutaj dialogów, przerywników i naprawdę czasem to wygląda i sprawia wrażenie na to, że jest tego wszystkiego więcej niż samej gry, podczas zwłaszcza gdy tego słuchamy, oglądamy, a nie przerywamy. No ale trudno, jeżeli chcemy poznać fabułę i ogólnie wiedzieć co z czym i jak, no to musimy tego słuchać, a ja nie mam zamiaru raczej tego właśnie przyspieszać, bo myślę, że trochę by to pozbawiło sensu nasze, naszego grania. Dobra, w takim razie otwieramy drzwi i idziemy do Madery.
Hmm. I should never have helped make those drones. Guess I'm paying for my sins.
Yeah, they didn't give you much choice.
Yeah. Painkillers make me think too much. I know you want something. Everybody's after me like I'm belle of the ball.
I'm working with Jace Skell.
He's alive?
He's alive. And he needs your help, Paula.
Why would I help him? Jace did this. This is all him.
Let's just say he's seen the light, and he wants to fix things. But he can't do it alone.
I trusted him when I followed him out to this godforsaken island, and he lied to all of us. He betrayed us. I'm sorry. But if you trust Jace Skell, you are just as stupid as we were.
Paula, you know he's not working for Sentinel, right?
He was. You should ask him what they were working on. Ask him about Project Deus.
Been hearing that a bunch of drones attacked some civilians.
You don't know the half of it. A bunch of my friends got strafed. I mean, they're
No to się porobiło, można powiedzieć.
Did your buddies do anything to provoke it?
Musimy teraz porozmawiać ze Skellem, jest w Ereonie, czyli tam, gdzie go odeskortowaliśmy kilka odcinków temu, bo też go przecież ratowaliśmy z opresji.
No. They were just minding their own business. Just taking out It's mortifying to live in fear of these
Ale najpierw sobie zbierzemy tutaj łupy, dokładnie te skrzynie, które są, przeszukamy. No Paula twierdzi, żeby mu nie ufać jednak, zobaczcie. Nie za bardzo chce i poleca to, żeby z nim współpracować. Także będziemy mieli niezły dylemat tutaj. No ale trzeba będzie przede wszystkim udać się do Skella i to jemu wszystkim powiedzieć i z nim porozmawiać. Słuchajcie, widzę kolejne dwie skrzynie. Może będzie więcej ekwipunku jakiegoś tutaj, który będziemy mogli sobie założyć z większym poziomem. No oczywiście Skella już zrobimy w następnym odcinku. Nie będziemy tego robić w tym odcinku. Zakończyliśmy tutaj zadanie związane z Paulą, więc wszystko jest w porządku. Ja tylko jeszcze tutaj pozbieram troszkę rzeczy, te, które są dostępne tutaj na minimapie, które widać właśnie. Może coś tam podkręcimy, jeśli chodzi o nasz poziom ekwipunku. Zobaczcie, jakie tutaj bronie dostajemy i nie tylko. Ponad sześćdziesiąty poziom właśnie wyposażenia mają. Tu jest śmigłowiec, którym przybyliśmy. Tu jest jeszcze jeden helikopter, zobaczcie, trochę mniejszy. Także będziemy mogli sobie tutaj śmiało coś wybrać, czym przemieścimy się do Skella. Oczywiście, o ile nie użyjemy szybkiej podróży. I tutaj jest jeszcze jedna skrzynia, zobaczcie. Chyba już ostatnia w tym rejonie. Dobra, tutaj jest, więc sobie to podniesiemy, co tam jest. Ciekaw jestem właśnie, czy to będzie jakaś odzież. A to tylko kredyty były. tysiąc pięćset, całkiem sporo. I co my mamy tutaj jeszcze? Tu będzie jeszcze przedmiot kolekcjonerski, prawdopodobnie, ale w środku tego budyneczku. Więc musimy sobie tam wejść. No zagadywać nie będziemy tutaj. Gdzie jest ten przedmiot? Tutaj leży, dobra. A jednak to jest notka biograficzna, zobaczcie.
Co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze coś widać na tej mapce. Prawdopodobnie będziemy mogli zaraz uzyskać jakieś informacje dotyczące broni lub obozu. Chociaż niekoniecznie, bo tu jest jakaś postać. Możemy sobie porozmawiać. No dobra, to jeszcze sobie zagadamy.
Hello there.
I co my tutaj mamy zadane do zebrania? Cel związany z bronią, z akcesorium i z biwakiem. Myślę, że tym razem sobie wybierzemy biwak.
Could really use your help finding this place.
I think there's this one place you can look into.
Thanks for having my back.
No dobra, także aktualizuje nam się na, jak zaraz nasza mapka. I to by było chyba na tyle. Tutaj jeszcze możemy sobie zobaczyć do ludzi, ale nie będziemy z nimi rozmawiać. Ja sobie włączę jeszcze mapę i z chęcią sprawdziłbym, czy jeszcze czegoś tutaj nie podnieśliśmy. I faktycznie, zobaczcie, tutaj jeszcze będzie chyba przedmiot kolekcjonerski prawdopodobnie. Ale to jest nieco dalej chyba. O kurczę, strzeliłem niechcąco, ale nic się nie stało, nikogo nie trafiłem na szczęście. Dobra, podniesiemy sobie jeszcze tutaj, cokolwiek by to nie było, bo albo notatka, albo jakiś przedmiot kolekcjonerski to będzie. Za chwilkę się dowiemy. No i co to takiego? Przedmiot tym razem. Mamy nową poszlakę, e-mail z księgowości. Myślę, że te poszlaki i tak dalej to sobie sprawdzę poza odcinkiem i porozwiązuję, jeśli, jeżeli takie będą w ogóle możliwości. Po to, żeby dodatkowego expa dostać. Tymczasem jeszcze wejdziemy sobie do menu, do ekwipunku i założymy nomadowi właśnie to, co żeśmy teraz znaleźli, czyli prawdopodobnie spodnie lepsze oczywiście, bojówki. dwanaście item leveli nam wzrasta. Buty chyba mamy też jeszcze lepsze prawdopodobnie, chociaż nie, zobaczcie. I co takiego? Pistolet, czyżby? Też nie. Karabin chyba nie bardzo, ale mieliśmy snajperkę nową, proszę bardzo. Tu mamy pięćdziesiąty drugi poziom, a mamy teraz sześćdziesiąty trzeci. I to by było chyba na tyle. Ogólny nasz poziom wyposażenia to już pięćdziesiąty ósmy poziom, także troszkę to wzrosło w ostatnim czasie. Myślę, że jest całkiem przyzwoicie. Dobra, i zobaczmy, co my mamy na wyposażeniu. Mamy karabinek. Jak ta snajperka nowa wygląda? Pójdę gdzieś tutaj, żeby nikogo nie uszkodzić. No dobra, więc tak to się prezentuje. Mamy celownik razy jeden, razy cztery i pół. Tłumik oczywiście i Pojedynczy lub potrójny ogień. Czekajcie, bo zostawiłem chyba nie, jest pojedynczy, czyli się wszystko zgadza. No i to by było na tyle. W takim razie zakończyliśmy póki co wątek związany z Paulą Maderą, a teraz będziemy przeskakiwać znowu na Jace'a Skella i to zrobimy sobie w, w następnym odcinku, w którym właśnie do niego się wybierzemy w celu porozmawiania i dowiemy się czegoś więcej odnośnie tego, co właśnie powiedziała nam Paula Madera. Także bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Oczywiście zapraszam standardowo już teraz do następnego. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Oczywiście krytyka też mile widziana lub jakiekolwiek uwagi, które pozwolą mi właśnie polepszyć moje odcinki czy moje serie. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie wszystkim, hej!
Been hearing that a bunch of drones.